Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak ustawić na przykład taką tapetę na laptopie HP. Na każdym innym laptopie też to powinno działać. Klikamy sobie w Google. Mamy zwykłe Google, sobie wpisujemy tapety na przykład kotków czy coś. Ja już tutaj mam tapety, no takie. Nie umiem tego wymawiać, więc sorry. Klikamy sobie w grafikę, tam kto woli, i wybieramy. Na przykład sobie wybierzemy coś takiego. Teraz klikamy prawym przyciskiem myszy i tutaj jest zapisz grafikę jako. Klikamy. Tutaj usuniemy tą całą nazwę i możemy sobie na przykład wpisać nazwę tapeta. Zapisujemy. Czekajcie, bo mi się coś tutaj. Zapisz, tak. Teraz tutaj nam się skanuje. O, i na dole już mamy coś takiego, więc to znaczy, że nam się zapisało. Wchodzimy. Teraz wchodzimy o tutaj w te nasze dokumenty. Każdy to ma na laptopie. I mamy tutaj jako pierwsze tapeta. Klikamy prawym przyciskiem i mamy ustaw jako tło pulpitu. Klikamy. Klikamy krzyżyk i mamy ładną tapetę. Przepraszam za moje błędy, które wystąpiły. I to tyle. Bye!